Witam Państwa bardzo serdecznie w poniedziałek, dwudziestego drugiego października. Zofia Miller, rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę.
Niewiele brakowało, a mogło dojść do tragedii. W ten sposób mówili świadkowie sobotniego wypadku, w którym wzięły udział dwa auta i motorower. W jego wyniku dwie osoby trafiły do szpitala. Prawie piętnaście tysięcy absolwentów i sześćdziesiąt pięć lat tradycji. Tym szczyci się jeleniogórski Zespół Szkół Technicznych Mechanik, który w miniony piątek obchodził swój jubileusz.
Dwie osoby odwiezione do szpitala i jedna z poważnymi obrażeniami. To efekt sobotniego wypadku drogowego, do którego doszło późnym popołudniem na skrzyżowaniu ulic Jana Pawła drugiego i Grunwaldzkiej.
W wypadku uczestniczyły dwa osobowe auta i skuter. Sytuacja wyglądała na groźną. Oba samochody zostały uszkodzone. Najbardziej jednak ucierpiał skuter i jego kierowca. Według wstępnych ustaleń policji przyczyną wypadku było niezatrzymanie się kierowcy granatowej Toyoty na czerwonym świetle.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że sześćdziesięciodwuletni kierujący pojazdem marki Toyota Corolla najprawdopodobniej nie zastosował się do sygnalizacji świetlnej i doprowadził do zderzenia z trzydziestopięcioletnim motorowerzystą, a następnie z kierującym pojazdem marki Fiat Punto. Do szpitala trafiły dwie osoby, motorowerzysta oraz pasażerka z Fiata Punto. Obrażenia powyżej dni siedmiu odniósł trzydziestopięcioletni kierujący motorowerem, który po, po udzieleniu mu pomocy medycznej został zwolniony. Uczestnicy tego zdarzenia byli trzeźwi. Obecnie policja wyjaśnia przyczyny i okoliczności tego wypadku.
Wypadek spowodował nieznaczne utrudnienia. Sygnalizacja świetlna została wyłączona, a ruchem kierowali policjanci drogówki. Jak podkreśla Edyta Bagrowska, na skrzyżowaniu ulic Grunwaldzkiej i Jana Pawła drugiego do kolizji nie dochodzi często.
Skrzyżowanie nie jest niebezpieczne, ale należy się stosować do sygnalizacji świetlnej i zachować szczególną ostrożność.
Bilans wypadków i zdarzeń drogowych odnotowanych przez jeleniogórską drogówkę był jednak w ciągu minionego weekendu znacznie większy. Policjanci ruchu drogowego interweniowali aż dziewiętnaście razy. W większości były to drobne kolizje. Zatrzymano też dwóch pijanych kierowców.
Do pierwszego z nich doszło w piątek rano, gdzie kierujący samochodem marki Renault Megane na terenie gminy Stara Kamienica w wyniku nadmiernej prędkości stracił panowanie nad autem, dachował, uderzył w drzewo. Kierowca nie odniósł żadnych obrażeń, jednak jak się okazało, był pijany. Badanie na zawartość alkoholu w jego organizmie wykazało ponad trzy i pół promila. Do drugiego zdarzenia doszło w sobotę około godziny dwudziestej na ulicy Bacewicz.
Gdzie młody, najprawdopodobniej młody mężczyzna kierujący pojazdem marki Daewoo Tico potrącił przechodzącego przez jezdnię trzydziestoośmioletniego mężczyznę. Poszkodowany został przewieziony do szpitala, natomiast kierowca odjechał z miejsca zdarzenia. W tej chwili policja poszukuje tego mężczyzny, wyjaśniamy przyczyny i okoliczności tego zdarzenia.
Szybko zapadający zmrok i pogarszające się warunki pogodowe mogą w najbliższym czasie być przyczyną większej liczby zdarzeń drogowych. Dlatego policjanci niezmiennie apelują o zachowanie szczególnej ostrożności.
osiemnaście zespołów z Polski, Niemiec i Czech. Tak wyglądała kolejna edycja Powiewu Młodego Jazzu, konkursu zorganizowanego w ramach jedenastego Jazz Krokus Festiwalu.
Krokus Jazz Festival w Jeleniej Górze jest imprezą, której celem jest wspieranie jazzowych zespołów młodego pokolenia. W konkursie przyznawane są młodym muzykom oprócz nagród pieniężnych i rzeczowych również nagrody w postaci udziału w konkursach i warsztatach muzycznych. Tegoroczny jedenasty Krokus Jazz Festival gościł wyjątkowe światowe gwiazdy jazzu, które od wielu lat błyszczą pełnym blaskiem na międzynarodowych estradach. Pierwszy dzień festiwalu otworzył ze swoim kwartetem amerykański trębacz Gary Goodman, który został ogłoszony przez krytyków i publiczność jednym z najlepszych muzyków swoich czasów.
Wiele, wiele lat temu właśnie w konkursie główne nagrody zdobywali znakomici muzycy, między innymi Adam Bałdych, który w tej chwili jest wielką gwiazdą.
Gwiazdą drugiego dnia festiwalu była Yvonne Sanchez. Wokalistka swym głosem o aksamitnej barwie oczarowała słuchaczy na całym świecie.
To trzeba po prostu obserwować, być na, na festiwalu, to wchłaniać tą atmosferę. Mam nadzieję, że wiele tych młodych muzyków ma to do siebie, że nie tylko kocha jazz, ale przed, przede wszystkim nawiązuje kontakty. Nawiązują kontakty między sobą i przede wszystkim z wielkimi gwiazdami. Tak?
Szczególnie ważną rolę od jedenastu lat odgrywa Międzynarodowy Konkurs Młodych Zespołów Jazzowych, odbywający się pod nazwą Powiew Młodego Jazzu. Przez dwa dni przez główną scenę przewinęło się osiemnaście zespołów, również z Niemiec i Czech.
Jest to możliwość pokazania się, zaprezentowania swojego materiału. Ja już byłem na tym konkursie dwa lata temu z moim projektem autorskim Fury Quintet. Tym razem jestem jako sideman u boku to Tomasza Jędrzejewskiego, pianisty. Gramy głównie jego aranżację, jedną kompozycję naszą wspólną, moją i Tomka. Po prostu chcemy zagrać dobrą muzykę, jakoś nie nastawiamy się, że to jest konkurs, bo w muzyce nie ma takiego czegoś jak rywalizacja.
Tegorocznym zwycięzcą Powiewu Młodego Jazzu został zespół Michał Kapczuk Trio. Drugie miejsce przypadło zespołowi Tomasz Jędrzejewski Quartet, a trzecie niemieckiej grupie Scrooge.
Jeleniogórski Zespół Szkół Technicznych Mechanik świętował swoje sześćdziesięciopięciolecie.
Uroczyste obchody jubileuszu zgromadziły kadrę pedagogiczną, obecnych uczniów oraz wspominających naukę z łezką wokół absolwentów.
Pierwsi uczniowie rozpoczęli naukę w popularnym dzisiaj Mechaniku w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Początkowo szkoła mieściła się przy ulicy Kilińskiego. W dzisiejszych budynkach funkcjonuje od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Wanda Kozyra, która pełni funkcję dyrektora od dwa tysiące pierwszego roku, jest dziesiątą osobą na tym stanowisku.
Prawdę powiedziawszy, w dniu dzisiejszym e, mogę powiedzieć, że przy, byłam w szkole, jak było czterdziestolecie, to był mój pierwszy rok pracy w tej szkole. W tej chwili mamy sześćdziesięciopięciolecie, a więc dwadzieścia pięć lat w tej placówce, z czego muszę powiedzieć, jedenasty rok jestem dyrektorem, a siedem lat byłam zastępcą. Także no, też sporo, sporo trudu, pracy, wysiłku włożyłam w to, żeby po prostu szkoła istniała jako szkoła zawodowa, dobrze kształcąca młodych ludzi.
Jubileusz sześćdziesięciopięciolecia to doskonała okazja do wspólnych wspomnień. Nie zabrakło więc uczniów szkoły, jej absolwentów, byłych dyrektorów oraz kadry nauczycielskiej. Przez całą historię placówki uczyło ich niemal siedmiuset.
Wspominam z wielkim rozrzewnieniem. Jest mi bardzo, bardzo miło, że możemy się znowu spotkać. Minęło kolejne pięć lat od y, ostatniego naszego spotkania w szkole. Przeżywam to bardzo. Zawsze miło tutaj wracam. Jest to szkoła, która była moim marzeniem całe życie. Tutaj pracowałam, to było moje jedyne miejsce pracy i praktycznie spędziłam tu całe swoje życie.
Przez kilkadziesiąt lat zmieniały się oferowane przez szkołę kierunki i profile kształcenia. Unowocześniana jest baza dydaktyczna. Dzisiaj szkoła nawiązała szeroką współpracę z lokalnymi pracodawcami, dla których szkoli przyszłych pracowników.
Starzy profesorowie, którzy nas uczyli, ci co już odeszli, zawsze powtarzali, jeśli skończysz mechanik, to w życiu sobie poradzisz. I tak rzeczywiście było. Mnóstwo wspaniałych ludzi, którzy pracują na wysokich stanowiskach, pracują nawet i w ministerstwach i są naprawdę inteligentnymi ludźmi.
Pomimo kryzysu w szkolnictwie zawodowym, kierunki oferowane przez Zespół Szkół Technicznych cieszą się dużym zainteresowaniem. O solidnym wykształceniu, jakie dostali w placówce, wspominają dzisiejsi absolwenci.
Wtedy tamta szkoła, kiedy dyrektorem był dyrektor Gucma, zastępczynią była pani magister Nalewajko, była szkołą chyba na jednym z najwyższych poziomów na Dolnym Śląsku. A do legendy już przechodzą nasze potyczki z liceum ogólnokształcącym na Żeromskiego, ponieważ odbywały się też konkursy międzyszkolne i z przyjemnością to mogę przypomnieć i wspomnieć, że wygrywaliśmy bardzo często z nimi.
Miałem szansę skończyć studia na bazie tego i innych jeszcze więcej satysfakcji, także sądzę, no, że cieszę się, że pochodzę z tej szkoły.
Mury jeleniogórskiego Mechanika opuściło już czternaście i pół tysiąca absolwentów.
Profilaktyka walki z rakiem piersi i szyjki macicy to temat spotkania, które dwudziestego dziewiątego października zostanie zorganizowane przez posłankę Małgorzatę Sekułę-Szmajdzińską.
Sobotnie spotkanie z dziennikarzami poświęcone było właśnie temu tematowi. Jak podkreśla Małgorzata Szmajdzińska, profilaktyka jest najważniejsza, a każdy rodzaj nagłaśniania tego problemu pomaga walczyć z rakiem.
To jest trudna sprawa, bo wydawałoby się, że wszyscy o tym wszystko wiedzą, a tak wcale nie jest. Kobiety po prostu się nie badają, nie chodzą na badania, które są dzisiaj w znacznym stopniu już dostępne. Ja nawet byłam wczoraj w Centrum Onkologii w Warszawie po to, żeby zobaczyć, jak to jest zorganizowane. To jest konferencja, która właściwie sprowadza się do tego, że osoby kompetentnie, kompetentne, głównie lekarze, będą tłumaczyć, na czym ta profilaktyka polega, jak należy się zachowywać, co należy robić, żeby zmniejszyć skutki tej bardzo ciężkiej choroby. A trzeba przypomnieć, że na przykład rak piersi to jest około dwadzieścia procent zachorowań na raka wśród kobiet w ogóle.
Konferencja rozpocznie się dwudziestego dziewiątego października o godzinie dziewiątej w Jeleniogórskim Centrum Kultury przy ulicy Bankowej. Osoby chętne do wzięcia w niej udziału proszone są o wcześniejszy kontakt z Jeleniogórskim Biurem Poselskim Małgorzaty Szmajdzińskiej w celu rezerwacji miejsc.
Wynikiem dwadzieścia osiem do trzydziestu pięciu zakończył się superligowy pojedynek pomiędzy jeleniogórskim K P R-em a kieleckim K S S-em. Porażka tyleż dotkliwa, co niespodziewana.
Miłe złego początki, tak najkrócej można powiedzieć o spotkaniu, które oglądali kibice zgromadzeni przy ulicy Złotniczej. Pierwsze minuty należały co prawda do przyjezdnych, ale miejscowe szybko odrobiły straty i udało im się nawet wyjść na prowadzenie. Na przerwę, za sprawą kilku udanych akcji kielczanek, obydwa zespoły schodziły przy remisie piętnaście piętnaście.
Sytuacja powtórzyła się z Lublina. Dochodzimy do sytuacji rzutowych, a, a nie potrafimy rzucić bramki. I powiem szczerze, że sama nie wiem, z czego to wypływa. Może, bo na treningach oddajemy mnóstwo rzutów, są to rzuty skuteczne, ale jak widać, trzeba będzie po prostu, nie wiem, popracować, może dwie bramkarki wstawić równocześnie w bramkę i, i zmusić dziewczyny do, do większego, do większego myślenia, do większej pewności rzutu.
Bałem się tego, że po prostu pogubimy piłki w, w ataku pozycyjnym i z tego pójdą kontry, bo naprawdę ciężko, widać, że drużyna Jeleniej Góry jest wybiegana. Zawodniczki dobrze prowadzą kontrę pośrednią i, i tego się obawialiśmy. Udało się w drugiej połowie to wyeliminować i, i, i było dobrze.
Druga odsłona to teatr jednego aktora, niestety w wykonaniu zespołu K S S-u.
Podopieczne trenera Tetelewskiego skrzętnie wykorzystywały popełniane przez nasz zespół błędy, książkowo grając przy tym w ataku. W pięćdziesiątej piątej minucie Kielczanki prowadziły już trzydzieści cztery dwadzieścia jeden i tylko dzięki temu, że z parkietu zeszły czołowe zawodniczki, jeleniogórzanki mogły odrobić straty.
Niestety mamy problem z rzutem. Dla nas każda bramkarka wyrasta na mistrzynię świata. Niestety nie można powiedzieć tego o naszych bramkarkach. Co, co rzut po prostu to jest bramka. No, próbowałyśmy różną, różne warianty gry obronnej, włącznie z wysoką, płaską, ale wchodzi nam wszystko i tutaj nad tym elementem trzeba będzie się bardzo mocno zastanowić.
Ostatecznie spotkanie zakończyło się więc tylko siedmiobramkową porażką dwadzieścia osiem trzydzieści pięć. W kolejnym meczu nasze zawodniczki zmierzą się ze szczecińskim S P R-em.
Wiadomością sportową kończymy wydanie dzisiejszego dziennika. Życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.
Pizza dobra na pogodę i niepogodę. Grande Roma. Zapraszamy. Sprawdź ofertę i zasmakuj w naszym menu.
Na wtorek w regionie synoptycy zapowiadają pochmurny dzień. Z rana zachmurzenie całkowite, temperatura od ośmiu do dziewięciu stopni. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć hektopaskali. Wiatr słaby ze wschodu. Po południu wciąż pochmurnie, temperatura dziewięć stopni Celsjusza. Ciśnienie tysiąc jeden hektopaskali. Wiatr słaby ze wschodu.
Dobrej pogody nie jesteśmy w stanie zapewnić, ale gwarantujemy najlepszą pizzę i nie tylko. W Cieplicach, na Zabobrzu i na Ratuszu i oczywiście na dowóz.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.